Cześć, nazywam się Alicja. Jestem studentką trzeciego roku psychologii w najstarszej niepublicznej szkole w Wielkopolsce. Jeżeli oglądasz ten filmik, to prawdopodobnie jesteś w tym miejscu, w którym ja byłam kilka lat temu i zastanawiasz się, czy wybór Wyższej Szkoły Zarządzania i Psychologii w Poznaniu jest słuszny. Ludzki umysł jest tak skomplikowany, że trudno dać jednoznaczną odpowiedź, dlatego często psychologowie mówią, to zależy. Wszystko zależy od Twoich oczekiwań. Jeżeli przyświeca Ci idea założyciela naszej uczelni, która została stworzona po to, aby towarzyszyć studentom w ich rozwoju, w takim razie zapraszamy Cię serdecznie do nas. Magister inżynier Jerzy Pietrzyk, kiedy zakładał tą uczelnię, prawdopodobnie nie wiedział, że jego historię będą kontynuowały jego wnuki. Można ich odnaleźć wśród naszej wykształconej kadry, pełnej doświadczenia, ale przede wszystkim życzliwego uśmiechu. Wśród naszych studentów spotkasz ludzi z pasją, takich jak ty, uczniów, którzy towarzyszą w kadrze siatkarskiej, korzystają z możliwości pomocy prawnej, a także psychologicznej w ramach darmowej pomocy dla studentów i należą do szko- szkolnego y, klubu naukowego Psycholution. Jeżeli przez najbliższe pięć lat będziesz dojeżdżać na studia, musisz pamiętać o tym, że nasza uczelnia to zaledwie jeden kilometr od dworca, więc mam nadzieję, że spotkamy się na szkolnym korytarzu i wypijemy wspólną kawę. Do zobaczenia.